Dzień dobry, moi drodzy. Jak wiecie, ściółka w lesie jest potrzebna. Po to, żeby ptaki mogły pięknie śpiewać, po to, żeby drzewa mogły wzrastać, trawa, mech. Żeby to wszystko się mogło pojawić, to potrzebny jest nawóz. I bardzo często tym nawozem są w dzisiejszym świecie, w social media ludzie, którzy są statystycznymi lajkami, ludzie, którzy dużo mówią, mało robią, ludzie, którzy tak naprawdę sami nie wiedzą, czego chcą i to było wszystko w porządku do momentu, w którym przelewają swoje problemy na ciebie. I ja to widzę od co najmniej 15 lat pod postacią tego, że dołączacie do grup, lajkujecie fanpage'a, zapisujecie do newsletterów, po czym nic nie robicie. Nic. Generalnie macie wyjebane na wszystko, nic wam się nie chce, po jakimś czasie w ogóle strzelacie focha, czepiacie się. Nie pisz do mnie, nie dzwoń do mnie, nie rób tego. Jest to, pomijając, że mało dorosłe, nie jest to dojrzałe, to jest to ogromny błąd. I od tych 15 lat używam tego jako ostateczna, taki ultimate lesson. Ostatnia szansa, gdzie mogę Ci pokazać i gdzie mogę Cię czegoś nauczyć. Czyli w tym przypadku regularnie raz na kwartał moi fani i klienci dostają mini zjebkę. Regularnie raz na pół roku, rok usuwamy grupy, usuwamy projekty po to, żeby nauczyć Cię, że nic nie jest na zawsze, nic nie jest dane od tak. Tak jak przez kilka lat mówiłem wyraźnie, że musicie się nauczyć używać abonamentów. Jeżeli tego nie zrobicie, to one znikną. I wszyscy ci najbardziej, wiesz, obcesowi uważali, że nie, no przecież hajs. Abonamenty zniknęły i teraz jest wielki płacz, ponieważ sens abonamentu dla nas finansowo, dla mnie, to jest 1000-1500 zł, nie 100. Kiedy mówiłem o tym, że dokładam do tego, kiedy mówiłem o tym, że jest to nieefektywne, <laughs> to kiwaliście głowami, uważaliście, że ściema marketingowa. Nagle okazało się to prawdą. Kiedy regularnie na grupach mówię, że jeżeli grupa nie będzie żyła, nie będzie się rozwijała, nie będzie sensownych tematów, nie będzie pomagania sobie nawzajem, nie będzie naprawdę aktywności, to że ta grupa zniknie, to często ludzie mówią, nie, no co ty, w marketingu to przecież każdy ważny mail, ważny telefon, bo będę cię katował do śmierci. Nie u nas. Dziękuję Ci bardzo, że pojawiłeś się lub pojawiłaś na mojej grupie. To był zaszczyt móc pomóc Ci wybrać ścieżkę w życiu.
Dziękuję bardzo, że przez jakiś czas tlił się w tobie jakiś taki mały ogieniek chęci do rozwoju, chęci do tego, żeby poukładać swoje życie. Tutaj nasze drogi się rozchodzą, ponieważ nie będziesz ani dla mnie, ani dla innych obciążeniem. Nie będę tracił czasu na kogoś, kto sam siebie okłamuje, oszukuje. Nie pozwolę, żeby moi najlepsi fani, klienci przez ciebie spadali i byli ściągani w dół. Ta grupa zostaje rozwiązana, przestajemy ją wspierać, a jako że jest was bardzo dużo i niestety grupy się nie da usunąć jednym guzikiem, trzeba wszystkich wywalić z tej grupy i nie będziemy tracić czasu ani energii, to zaczniemy po prostu ją masakrować regularnymi sprzedażami. To najlepiej działa, czyli dzień w dzień będzie wrzucane ostry post, kup, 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 co skutecznie odstrasza wszystkich, którzy stękają. A więc, moi drodzy, jeżeli chcecie się rozwijać, zastanówcie się, jaki jest wasz cel. Po co to robicie? Poszukajcie sobie innego trenera, innej trenerki. Jeżeli szukacie kogoś, kto będzie wobec was pobłażliwy, to przykro mi, ale ja taki nie jestem i nie będę. Wkurw u mnie osiada na dno po jakimś czasie. Mówi się, że każdy facet jest jak wino, czyli siarka opada na dno. Są momenty, kiedy mam ogromną empatię i gdybym jej nie miał, to bym nie robił tego kilkanaście lat. Jest to ciężki fach pomagać ludziom, ciężki fach pracować z ludźmi, ciężki fach dawać charytatywnie coś od siebie i zarabiać godnie, żeby zapłacić swoje rachunki w świecie, w którym jest pełno nienawiści, hejtu i ściemniania. I w tym przypadku musisz umieć postawić granice. Musisz umieć zakończyć tematy, które wysysają z ciebie energię. Nie rób tego więcej. Nie dodawaj się do grup, nie lajkuj fanpage'y, nie obserwuj profili, ani nie zapisuj się do newsletterów, jeżeli nie zamierzasz stosować tej wiedzy. Nie osłabiaj ludzi, nie okradaj ich z czasu, z energii, nie bądź wampirem energetycznym, nie bądź kimś, kto pomaga ludziom nie osiągać efektów. Postaw sobie troszeczkę wyższą poprzeczkę, miej konkretny cel swojego rozwoju. Jeżeli czytasz książkę, to ona ma ci dać jakąś konkretną wiedzę. Jeżeli oglądasz film, to ma coś z tego wyniknąć. Jeżeli dołączasz do grupy, to bierz aktywny udział. W naszym przypadku my wszyscy aktywni przechodzimy na grupę patronów Kołcza Majka, która jest płatną grupą. Dzięki temu nie ma tam ludzi, którzy sami nie wiedzą, czego chcą. Dzięki czemu nie ma tam ludzi, którzy pomagają innym nie osiągać konkretów. Dziękuję bardzo jeszcze raz za to, że byliśmy przez jakiś czas razem. Dziękuję za to, że mieliśmy szansę sprawdzić, czy nadajemy na tej samej fali. Dziękuję, że mogliśmy się upewnić, że w większości do siebie nie pasujemy. A więc czas, żebyś poszedł i poszła dalej sama przez życie. Powodzenia.